Przed nami czwarta niedziela Wielkiego Postu. Ten Wielki Post jest inny od innych przez fakt epidemii. To nasze domy stały się miejscami modlitwy, rekolekcji, wzajemnej miłości. Za sprawą epidemii. Wykorzystajmy ten czas, by na nowo odkryć ogromną Bożą miłość. Bohaterem dzisiejszej Ewangelii jest niewidomy. Ciemność kojarzy nam się z grzechem, ze słabością. Każdy z nas żyje w tej ciemności. Potrzebujemy więc światła Jezusa Chrystusa poprzez sakramenty święte, Słowo Boże, Eucharystię. Odkrywajmy to światło w tych wszystkich sytuacjach, z którymi przychodzi nam się zmierzyć. Niech to będzie czas budowania więzi i odkrycia na nowo Bożej miłości. Trwajmy w naszych domowych rekolekcjach.